Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Sieca wyszedł siać ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, ptaki niebieskie wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pytali go więc uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: wam dano poznać wprost tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże, tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają Słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera Słowo z ich serca, by nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy gdy słyszą, z radością przyjmują Słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają Słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Myślę, że kluczem do dzisiejszej uroczystości, dzisiejszej liturgii jest między innymi pierwsze czytanie. List do Tymoteusza. Paweł znajduje się w więzieniu. Wyrok już zapadł. Straci życie z woli Cezara. I pisze list do swojego ukochanego ucznia Tymoteusza. I w tym liście, gdy do niego sięgniecie, nie ma goryczy, nie ma rozpaczy, Nie ma beznadziei. Ale to jest list człowieka pełnego wiary. W sytuacji, która się wydaje beznadziejna i po ludzku jest beznadziejna. Dzisiaj słyszymy, że Paweł pisze o Bogu, który ma moc wszystko ożywić. I to potrafi tylko Pan Bóg. Tam, gdzie jest martwota, tam, gdzie jest śmierć, tam, gdzie jest beznadzieja, Bóg może wprowadzić nowe życie. I to potrafi tylko Pan Bóg. Ale jest to możliwe wtedy, kiedy człowiek żyje w bliskości z Nim, w komunii z Nim. I doskonale to widać w przekazach tych, którzy przeżyli Sibir. Sibiru nie przeżyli ludzie silni. Nie przeżyli ci, którzy byli inteligentni, byli mocni w sposób fizyczny, ale ci, którzy mieli moc w środku, moc ducha, których Bóg ożywiał od środka. Jak Bóg ożywia? Przez swoje słowo. Słowo Boga nie ma tylko przekazać nam jakiejś informacji, jakiejś wiedzy. Słowo przede wszystkim ma nas formować, przekształcać, zmieniać. Ta dzisiejsza przypowieść to jedna z najbardziej znanych przypowieści Pana Jezusa. Bardzo często ją słyszymy. Ona pyta o naszą relację do Słowa, dosłownie pyta o naszą relację do wiary, bo wiara rodzi się ze słuchania. Moment, kiedy Jezus opowiada tą przypowieść, to moment, kiedy minął pierwszy entuzjazm. Za Jezusem poszły tłumy, entuzjastycznie, uczniowie to widzieli. I ten entuzjazm gaśnie, bo nad Jezusem pojawia się cień krzyża. Uczniowie stopniowo odchodzą. Zastanawiają się, czy na pewno to jest ten, który może wyzwolić Izrael spod okupacji rzymskiej? Czy słowo jest wystarczające, aby wyzwolić z niewoli? Ma taką moc? To są dylematy nasze. Czy słowo to wystarczający środek, aby zmienić ten świat, w którym jest tak dużo zła i niesprawiedliwości, na lepsze? Czy słowo wystarczy, aby wrogowie stali się braćmi? Czy słowo wystarczy, aby zatrzymać wojnę?
Doskonale wiemy, że słowo jest prawie niczym, tchnieniem. Ledwie je wypowiemy, już go nie ma. Ale doskonale jednocześnie wiemy, że to słowa kształtują nasz sposób myślenia, nasz sposób postępowania, kształtują tą rzeczywistość. Ale słowo Pana Boga zawiera w sobie jeszcze moc nie z tego świata. Ono ma w sobie potencjał jak ziarno, które rozrasta się w człowieku i zmienia jego sposób myślenia. Problem polega na tym, że słowo często jest na zewnątrz nas. Kiedy jest na zewnątrz w nas? Kiedy niczego w nas nie zmienia. Kiedy nie wpływa na nasz sposób myślenia, decydowania. Wtedy jest na zewnątrz nas. Kiedy jest wewnątrz? Kiedy według tego słowa kształtujemy nasz sposób patrzenia na siebie, drugiego człowieka i świat. Jest wiele podań dotyczących zesłańców na Sybirze. Jest jedno podanie opowiadające o matce i córce. Często były zsyłane matki wraz z dziećmi. Córka była przerażona tym, co widziała. Nie potrafiła w sobie pogodzić tego wszystkiego, co w niej się działo. Była zdruzgotana, rozsypywała się. Wtedy matka wzięła ją na rozmowę. Dwie chude postacie rozmawiające ze sobą. I mówi tak: pamiętaj, córko, Sowieci mogą odebrać ci jedzenie, mogą zedrzeć z ciebie ubranie, mogą połamać ci nogi i ręce, ale nie mogą złamać ci serca. Mogą nawet odebrać ci życie, ale nie mogą tego życia przywrócić. To potrafi tylko Pan Bóg. Skąd ta matka miała tą wiedzę? Skąd ta matka miała tą siłę, tą moc? Z relacji do Słowa. Jeżeli Słowo Boga w nas nie pracuje, jeżeli ono w nas nie fermentuje, jeżeli ono nas nie zmienia, to automatycznie zmienia nas słowo tego świata. Słowo o tym, że trzeba się w życiu jakoś ustawić, trzeba się jakoś urządzić, odnieść jakiś sukces. Co mówi Słowo Boże? Nie bój się siebie stracić. Nie bój się siebie zatracić. Bo wtedy, kiedy stracisz siebie, będąc razem ze mną, w komunii ze mną, ja Ciebie ożywię, wskrzeszę, przywrócę Ci życie. I to jest prawda o naszej wierze. Wierze, która jest silniejsza od oprawców, która jest silniejsza od agresorów, od przemocy. Wierze, która wydaje się słaba jak ziarno, ale ma w sobie potencjał, moc, siłę.
Kto potrafi słuchać słowa? Nie ten, kto je rozumie, bo nie polega na tym, żeby coś zrozumieć. Kiedy się czyta Ewangelię Łukasza, tak jak dzisiaj fragment czytamy, i pojawia się figura naszej wiary, Maryja. Za każdym razem, kiedy pojawia się Maryja, pojawia się refren. Maryja nie rozumiała, ale zachowywała słowo w swoim sercu. To jest najczęstsze zdanie o Maryi. Nie rozumiała słowa, które do niej dociera. Ona słyszała od aniołów, że jej syn będzie Mesjaszem, Kyriosem, Chrystusem. Będzie Soterem, będzie Panem, Zbawicielem. A kiedy urodziła w Betlejem, co widziała? Biedę. Przerażającą biedę. Nawet nie było miejsca dla matki mającej urodzić. Nic się nie zgadzało z rzeczywistością, ze słowem, które usłyszała. Co się dzieje, kiedy my nie widzimy, żeby to słowo w nas pracowało? Co się dzieje w nas? Blokada. Skoro ja tego nie rozumiem, to w takim razie tego nie przyjmuję. To słowo mnie nie dotyczy. To słowo nie jest dla mnie. Maria uczy innej postawy. Nawet jeżeli czegoś nie rozumiesz w słowie, nie wyrzucaj go ze swojego serca. Pozwól, żeby to słowo w tobie fermentowało, żeby ciebie przemieniało, żeby ciebie pobudzało do sposobu myślenia, żeby ciebie przemieniało. Skąd Maryja brała tą siłę w takich trudnych momentach w swoim życiu, kiedy patrzyła na swojego syna, który ma niesprawiedliwy sąd, jest skazany pod przysięgą przez fałszywych świadków, powieszony jak przestępca na krzyżu. Skąd Maryja brała siłę? Z relacji ze Słowem. Nie poddawała się. Wiedziała, że w tym jest ukryta moc, której dzisiaj nie widzi. Sztuka nie polega na tym, żeby zrozumieć Słowo, bo inaczej się słucha kogoś, kogo się kocha. Jeżeli kogoś kocham, to inaczej go słucham. Nawet jeżeli go nie rozumiem, nawet jeżeli w jakiś sposób nie jestem w stanie pojąć tego, co on do mnie mówi, nie pozwalam, żeby jakieś słowo uleciało pomimo moich uszu. Jesteśmy, aby wsłuchać się w Chrystusa, który pokazuje, że pośród tej całej przemocy świata, Pośród tej całej niesprawiedliwości jest On, Bóg, Władca, który objawił się w postaci ziarna słabego, kruchego, bezbronnego, który pozwolił się wrzucić w tą niesprawiedliwą glebę i przywrócił nam nadzieję. Niedawno o tym mówiłem. Nasza planeta, Ziemia, na której żyjemy, to planeta grobów. Tyle, ile istnień ludzkich, tyle grobów. Ale na tej planecie mogił, które są na wszystkich kontynentach, jest jeden grób niedaleko Jerozolimy, który był kiedyś własnością Józefa z Arymatei, który jest pusty, który jest nadzieją dla każdego z nas, że moje życie i twoje życie nie kończy się śmiercią, że ostatnim słowem w naszym życiu nie jest śmierć, jest następne słowo. Ono należy do Boga. Zmartwychwstanie. Dzisiaj słyszymy świętego Pawła, który pisze, że Bóg ma moc ożywić. Nie wiem, może czujesz się już zmęczony swoim życiem. Może uważasz, że już to, co dobre w twoim życiu przeminęło. Przyszła starość, niepełnosprawność, niedołężność. To słowo nadziei jest dla ciebie. Bóg dzisiaj może w tobie przywrócić życie, obudzić cię do życia. Bóg wskrzesza. Jest to największa nadzieja dla każdego z nas. To, co dobre, nie jest za nami. Zawsze jest przed nami. Warunek jest jeden. Żyj blisko Boga. Zwiąż się z Nim tak mocno, aby nic cię od Niego nie oderwało. Chrystus związał się z tobą i ze mną w momencie Chrztu Świętego. Dzisiaj piątka dzieci przyjmie Chrzest Święty w tej świątyni. Chrzest w naszym życiu nie jest wydarzeniem przeszłym, że my kiedyś byliśmy ochrzczeni. Chrzest jest wydarzeniem aktualnym. Ja nie byłem, ale ja jestem ochrzczony. To znaczy moje życie jest zanurzone w życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. To znaczy Jego życie, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie przylgnęło do każdego wątku w moim życiu. Nie jestem przypadkową historią pośród wielu innych, zagubioną historią. Nie jestem wytworem przypadkowego procesu ewolucji, ale jestem chciany, kochany, wyczekiwany. Bóg ma moc ożywić, przywrócić Tobie i mi życie dziś.
Wytrwajmy w Jego nauce, w bliskości z Nim, w relacji z Nim. Po to tu jesteśmy, aby karmić się Jego ciałem, aby karmić się Jego obecnością, aby On ciągle pobudzał nas do życia. Amen.